Siema.
Witam was kolejny raz, ale już ostatni niestety podczas tych naszych rekolekcji adwentowych. Jest mi bardzo przykro, ale z drugiej strony cieszę się, bo to oznacza, że nadeszły święta Bożego Narodzenia, także cieszmy się, spędzajmy czas razem z rodziną, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Słuchajcie, ja jestem Janek i razem po prostu w imieniu całej ekipy Światła w Mieście chciałem wam życzyć naprawdę owocnych, pięknych i dobrze przeżytych świąt Bożego Narodzenia. Pamiętajcie, że, bo dużo jest takich, wiecie, opinii, że o święta, święta i po świętach, wiecie o co chodzi, a ja chciałbym, żeby każdy z nas i ja, i ty, który to teraz oglądasz, żeby po prostuśmy przeżyli te święta naprawdę dobrze z Jezusem, żebyśmy pamiętali o, o też o naszych tradycjach, które, które mamy gdzieś w Polsce i naprawdę wierzę w to, że te rekolekcje, które gdzieś tam przez te trzy ponad tygodnie prowadziliśmy ostatnio, przynoszą, przyniosą naprawdę dobre owoce i w waszym życiu, i w moim też. Słuchajcie, cieszę się, że mogłem naprawdę do was mówić i myślę, że każdy z naszych mówców i z osób, które to przygotowywały tutaj się też, się też cieszy. I co? Cóż mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, nie chcę mówić takich tradycyjnych życzeń, wiecie, zdrówka, szczęścia, pomyślności, ale rzeczywiście jedną rzecz chyba chciałbym wam życzyć, taką, taką naprawdę ode mnie, od serca, żeby ten nowonarodzony Jezus po prostu w, w sercu i twoim, i moim w, w tym czasie po prostu właśnie się narodził na nowo, żeby przyszła, przyszedł do nas ze świeżością, a jeżeli jeszcze nigdy nie, nie przyjąłeś Jezusa, żeby przyszedł do ciebie pierwszy raz, naprawdę zaufajmy Mu, bo ja wierzę w to, że On może zmienić życie każdego, naprawdę każdego z nas, a nie potrzeba wiele. Także tak jak mówiłem w ostatnim moim odcinku, wołajcie do Niego, a On na pewno was usłyszy. Także dziękujemy bardzo, że spędziliście te kilka tygodni razem z nami i widzimy się w następnych okazjach, na, przy następnych okazjach. Śledźcie Światło w Mieście, będziemy na pewno wrzucać kolejne rzeczy, może jakieś vlogi, może jakieś inne rzeczy, nie wiem, zobaczymy co, co czas przyniesie. Wbijajcie na grupę Światło w Mieście na Facebooku, tam na pewno będzie więcej informacji. Śledźcie nasze social media, Instagram, właśnie Facebook, grupa, YouTube, możecie wbijać na nasze też prywatne Instagramy, gdzie też dużo rzeczy się dzieje. I co? Widzimy się na następnych okazji, przy następnych okazjach. Niech Bóg wam błogosławi. Z Panem Bogiem i dzięki, że byliście z nami. Amen.